Z nami Karol Długosz po zawodowym debiucie w kategorii półciężkiej. Na początek, Karol, powiedz, jak się znalazłeś na tej gali w grupie Queensberry? Opowiedz trochę swoją historię, tak pokrótce.
To witam bardzo, witam was, witam wszystkich. To dosyć taka długa historia, bo tam ja przez lata oglądałem całą grupę knockoutu, tam trenera Łapina i wszystkich zawodników, tam ogólnie to nie ma żadnego wywiadu, którego tam bym nie słuchał poprzez lata, jak tam boksowałem amatorsko na wyspie. I tam tak ta kariera amatorska to tak było raz lepiej, raz gorzej, tam raz były walki, raz nie były walki i tak mówię, że czas leci, ja tak mam bardzo duże ambicje i wydaje mi się, że coś tam mam w sobie i tak wziąłem sprawę w swoje ręce i skontaktowałem się na mediach społecznościowych z trenerem Łapinem. I nie odzywał się tak z miesiąc, nie dostawałem odpowiedzi. I odpisał mi tak i zaprosił mnie na training camp na tydzień do Manchesteru i tam Krzysztof Głowacki przygotowywał się do walki z Briedisem, tak? I ja tam sparowałem z Lyndon Arthurem i tam nawiązałem kontakt. I później też wróciłem na wyspę, tam jakiś kontakt mieliśmy. I zostałem zaproszony na sparring z Markiem Matyją, tak? Tam pokazałem się z bardzo dobrej strony, z tego byłem mega zadowolony, o wiele bardziej niż z tego debiutu. Może ten Martyniuk po prostu style robią walki, tak? On taki śliski, nie pasował mi. Po prostu jakoś nie skacze tak z radości, że tutaj tak poszło dobrze. No i tak się znalazłem na Queensberry Poland, tak? Na pokładzie.
Te relacje z trenerem Łapinem chyba są dobre, bo tak patrzyliśmy, jak reagował emocjonalnie podczas twojego pojedynku. To jednak coś znaczy.
Znaczy ja bardzo szanuję tego człowieka jako człowieka, jako trenera i to jest jedyny człowiek i trener na świecie, który potrafi nauczyć tak dokręcić ciosów, tak? Inni trenerzy, no żaden trener tak nie nauczy tego, co on ma, no i ta dyscyplina tam, jak tych chłopaków tam wychował, ilu tak tam miał, no i szkoli mistrzów, tak? No to wielki człowiek, wielka osobowość. No i nie widziałem, tak? Byłem zajęty tam <laughs> walką, ale z tego, co mówicie, że tam skakał tak wokół ringu, to miło.
Jedna ważna kwestia, bo tutaj walka z Pawłem Martyniukiem. Ty widzę tak, że jesteś średnio zadowolony z tego pojedynku. Pewnie myślałeś o tym, że może skończyć przed czasem, ale kilka razy Paweł utrzymał twoje ciosy. To po pierwsze. Po drugie też mam wrażenie, że Paweł ma opinię pięściarza niewygodnego. Jak ty ocenisz ten pojedynek, bo średnio jesteś zadowolony?
Tak, jestem średnio zadowolony, po prostu śliski taki i taki chaos trochę, tak? I ja tak dosyć taki jednowymiarowy, takie jedno tempo miałem, bo nie czułem zagrożenia, tak? Tam opuściłem ręce, no mówię, dawaj, no przecież możesz tam walić, tak, ale nic nie zrobisz i tak jakoś zeszło, bo ja walczę w ten sposób właśnie, że im lepszy, większa stawka, im lepszy zawodnik, tym ja mam lepszy performance, tak? Jak to jest, że on tam na rankingu w Polsce jest tam na samym końcu, a tu na przykład tak z Markiem taka świetna praca była, to też sam tego nie rozumiem, nie wiem, czy mój narożnik, nie chcę zwalać na nikogo, tak? Przygotowania były świetne, dieta była świetna, wszystko tam. Zobaczymy, ja sobie tam wrócę, obejrzę i zobaczę, co tam będę musiał poprawić.
A tak patrząc na twój boks, co uważasz, że wymaga największego rozwoju, największej poprawy? Mam wrażenie, że po dzisiejszej walce, że chyba troszeczkę kondycja.
Właśnie też zdziwiony jestem, bo tam dużo pływam, biegam, na rowerze też jeżdżę tak i tam przesparowałem ze 40 rund. Przesparowałem ze 40 rund i myślę, że tak dosyć tylko tak proste waliłem i potrzebuję więcej pracy na głowę i na ciało, tak.
No właśnie, Paweł Martyniuk, taki spryciarz, kilka razy zahaczył ci tam prawym podbródkiem. Odczuwałeś to gdzieś, te jego ciosy?
Właśnie nie było zagrożenia, to tak o, tak, no co? No zrobisz coś, możemy to być tak 8 rund, tak, myślę, że ja bym cię wymęczył, bym cię zachodził, no i tyle, tak? Ja będę chciał kogoś tam z pierwszej tam ósemki nawet, tak? I myślę, że tak się ludzie za głowę łapią, że... Ale im lepszy zawodnik, tym ja lepiej walczę, tak?
Jeszcze jedna kwestia, ciosy na korpus, to też gdzieś tam było w tej walce. Na początku twoim kluczem, a potem trochę twoim mankamentem.
Mhm, właśnie po prostu nie mogłem się tam jakoś za bardzo do niego dobrać. Liczyłem na to, nie na knockout, tak? Bo jak tam się człowiek na knockout nastawia, to tam guzik z tego wychodzi, ale żeby poturbować go dobrze, tak żeby mnie pamiętał. A tam chyba tego ze dwa razy go podłączyłem, tak?
Powiedz jeszcze jedna kwestia, trener. Jak to u ciebie wygląda i jak chciałbyś, żeby to wyglądało w przyszłości?
Znaczy docelowo to wiem, że jeżeli by tak, ale się nie proszę, tak, jeżeli trener Łapin by mnie wziął na warsztat, to bym myślę, że dokręcał te bomby śmiało jak Głowacki, to tak. To jestem tego pewnym, a tutaj ten mam trenera, który no postarał się, tak, ale to jest trener, który mnie tam szkolił na boksie amatorskim, no i tutaj tam się zaopiekował mną, tak, no i tutaj takie wielkie wydarzenie, to mówię, tam potrenujesz mnie trochę, przygotował sparingi i tak dalej i chciałem też zwrócić taką przysługę, że przez lata tam się mną opiekował, to żeby tutaj był w narożniku w mojej pierwszej walce.
Rozumiem, że ta migracja Wyspy, Polska, Polska, Wyspy to cały czas jest taki dobry kierunek, żebyście się wzajemnie wewnątrz grupy rozwijali.
To jest wielki projekt, to są bardzo poważni ludzie, jak się już tam za coś biorą. Sami zresztą widzicie, tak, tu nawet nie mają konkurencji, bo oni są 100 lat przed wszystkimi tam, jeżeli są jacyś tam ludzie, którzy próbują to ściągać w dół, to nawet nie mają startu, tak? No bo jacy ludzie sobie tak pomyślcie, mają, nawiązali współpracę z Warrenami, tak? No a Warreny to no najwięksi na świecie, tak? Tam pierwsza trójka, pierwsza czwórka największych i najpoważniejszych ludzi w boksie, tak? No to coś wielkiego. No i ja jestem, tak? <laughs>
Dobrze, Karol, gratulujemy. Czekamy na kolejne występy. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.